Cześć, jestem Bartek z ZaprojektujOgród. Dzisiaj pokażę Wam, jak korzystać z naszej aplikacji do projektowania ogrodów. Zaczniemy od początku, czyli jak założyć konto, jak uzyskać dostęp do aplikacji. Więc zaczynając ze strony głównej ZaprojektujOgród.pl, wchodzę, klikam kup dostęp do aplikacji. Mogę też po prostu wejść do aplikacji do projektowania, cennik. Efekt jest taki sam. I tutaj mam wybór, mam dwie wersje, które różnią się tylko tym, dla kogo przeznaczona jest ta wersja. Wersja pełna jest dla użytkowników indywidualnych, którzy sami chcą zaprojektować swój ogród. Wersja profesjonalna jest dla użytkowników, którzy projektują ogrody dla innych, najczęściej komercyjnie, czyli dla architektów krajobrazu. Więc ja wybiorę wersję pełną. Klikając kup teraz, tworzy się zamówienie i na tym etapie mogę dodać swój adres e-mail i utworzyć hasło do konta. Jest to wymagane, dlatego że wszystkie projekty zapisują się na naszym serwerze w chmurze, więc żeby mieć dostęp do tych projektów, potrzebuję mieć jakiś login i hasło, czyli podaję swój adres e-mail ZaprojektujOgród.pl i potrzebuję stworzyć hasło. I tutaj mam już wszystko zrobione. Dalej wybieram tylko formę płatności, więc mogę zapłacić przy pomocy karty. Płatności są realizowane przez PayU, który jest renomowanym polskim dostawcą płatności, więc to jest płatność bezpieczna. Płatność z kartą, najbardziej chyba obecnie popularna płatność blikiem lub płatności online, czyli przy pomocy szybkiego przelewu z banku. W tym jest jeszcze opcja przelewu tradycyjnego. Wtedy otrzymujesz informację o numerze naszego konta i po prostu można zlecić taki przelew. Przy czym dostęp do aplikacji nie będzie natychmiastowy. To jest jedyna różnica. W wszystkich innych przypadkach dostęp jest praktycznie natychmiastowy. Ja wybiorę płatność BLIK. Pozostaje mi zaakceptować regulamin. Jeżeli chciałbym się z nim zapoznać, to mogę sobie po prostu go otworzyć. Więc tutaj jest cały regulamin naszego serwisu. Warto się z nim zapoznać. I w tym momencie, klikając kupuję, płacę, zostanę przeniesiony na stronę operatora płatności. No i tu już standardowo podaję jakiś kod BLIK, który potem muszę zatwierdzić w aplikacji. I teraz widzę, że płatność została zrealizowana, więc wróciliśmy do aplikacji. Widzę podsumowanie całej płatności, numer zamówienia. Co to oznacza? Oznacza, że mam już dostęp do aplikacji. W tym momencie mogę sobie kliknąć moje projekty i zobaczę informację o tym, że nie posiadam żadnego nowego projektu, mogę go dodać i to już pokażę w kolejnym filmie, jak dodawać projekt ogrodu.